Panie Piotrze, pan jeździ po szkołach, pan spotyka się z wieloma środowiskami, pan popularyzuje i ukazuje piękno naszej historii i tragizm naszej historii. Proszę nam opowiedzieć o Ince i Zagończyku.
No, przede wszystkim, szanowni słuchacze, chciałbym powiedzieć, że jestem niezwykle szczęśliwy, bardzo zmęczony, ponieważ ostatnie dni były bardzo pracowite. Trzeba było wielokrotnie mówić o nich, trzeba było spotykać się z różnymi ludźmi, ale jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ ten pogrzeb nie będzie takim zwykłym pogrzebem. To będzie dzień triumfu, dzień zwycięstwa. To będzie symboliczny obraz tego, co się wydarzyło w ostatnich latach, czego się chyba nie spodziewaliśmy. Wielki powrót żołnierzy wyklętych. Wielki powrót do naszej pamięci, ale także do naszej przestrzeni publicznej, bo mamy ich w nazwach ulic, rond, na pomnikach, których jest coraz więcej. No a przede wszystkim wielki powrót do naszych serc. Przypomnijmy krótko Inkę i Zagończyka. Myślę, że nasi słuchacze, ojcze, to już dużo wiedzą na temat obydwu tych postaci. Wielką zasługą Radia Maryja i Telewizji Trwam i przede wszystkim naszego dziennika, który jako pierwszy opublikował artykuł o Ince i było to bardzo, bardzo dawno temu, aż trudno w to uwierzyć. 15 lat temu nasz dziennik opublikował mój obszerny artykuł na Boże Narodzenie 2001, gdzie rzeczywiście wtedy odkrywaliśmy Inkę dla Polaków. A teraz gdziekolwiek się nie pojedzie w Polskę, kiedy się mówi o żołnierzach wyklętych, to twarze się rozjaśniają, tak, wiemy, Inka. Niedawno byłem w Mielcu, więc już naprawdę ogromna wiedza na temat Inki i ogromne zainteresowanie tym pogrzebem. Danka Siedzikówna Inka, rocznik 1928, a więc mogłaby być jeszcze wśród nas. Znam niejedną panią z tego rocznika, spośród naszych świadków historii, których rejestrujemy na kamerze Instytutu Pamięci Narodowej. Mogła być z nami, ale ona dokonała pewnych heroicznych wyborów, które sprawiły, że nie ma jej wśród nas już od 70 lat, a jednak powraca zwycięsko. Urodziła się w rodzinie leśniczego Wacława Siedzika.
i Eugenii z Tymińskich. To rodziny i Siedzików, i Tymińskich miały ogromne znaczenie. Nie zrozumiemy Inki, jeśli nie zainteresujemy się historią tych rodzin. Obydwie te rodziny miały piękne karty w czasie powstania styczniowego. Obydwie te rodziny w czasie powstania styczniowego doznały wielu ran w obronie Polski. Inka była wychowywana na tych opowieściach o powstaniu styczniowym. To było bardzo blisko. My sobie nie zdajemy sprawy z tego, że w tych czasach, kiedy ona dorastała, to powstanie styczniowe w czasie było bliższe niż dla nas druga wojna światowa. Żyli jeszcze powstańcy styczniowi. Ojciec Inki Wacław Siedzik miał 19 lat, kiedy po raz pierwszy przez carską ochranę został wywieziony na Sybir. Po raz drugi zostanie wywieziony na Sybir pamiętnego 10 lutego 40 roku, już nie przez ochranę, lecz przez NKWD. Rzadko się zdarzają takie przypadki, aby jak gdyby w dwóch różnych epokach historycznych, politycznych doznać tej samej niedoli. Mama Inki nie załamała się aresztowaniem i wywiezieniem męża. Wstąpiła do Armii Krajowej, należała do siatki terenowej Armii Krajowej. To też ściągnęło na nią nieszczęście, ponieważ znaleźli się kolaboranci Niemców, prawdopodobnie z tak zwanego Komitetu Białoruskiego, który kolaborował najpierw z Sowietami w powiecie Bielsk-Podlaski, potem z nowym okupantem niemieckim, potem znowu z Sowietami. Mama Danki została wydana. Jednym z najbardziej przejmujących doświadczeń życia młodej dziewczyny był widok matki straszliwie pobitej na dziedzińcu więzienia w Białymstoku. Już potem jej nie zobaczyła, nigdy się nie dowiedziała, gdzie mama spoczywa. Została wywieziona któregoś dnia przez gestapo do lasu pod Białymstokiem i wraz z innymi zamordowana. Ojciec przeżył ten Sybir, dostał się do armii generała Andersa, ale był już niemłodym człowiekiem. Ta poniewierka w kopalni, praca w nieludzkich warunkach, niedożywienie, to wszystko sprawiło, że umarł na szlaku generała Andersa. Pochowany jest na cmentarzu w Teheranie. Tysiące kilometrów od Polski jest wielka polska nekropolia w Teheranie, w Persji, jak się wtedy mówiło. Rzadko kiedy Polacy tam zaglądają, Polacy z kraju. A dobrze byłoby o nich pamiętać, bo to są ci wszyscy nieszczęśnicy, którzy przeżyli nieludzką ziemię, wywózkę na Sybir, wywózkę do państwa Stalina, którzy siłą woli przeżyli to. Udało im się ewakuować do bezpiecznej Persji.
Ale jednak to wszystko, co na tej nieludzkiej ziemi przeżyli, sprawiło, że nie mieli sił, by dalej żyć. Feliks Selmanowicz Zagończyk, bo to także jego pogrzeb. Postać mniej znana. Feliks Selmanowicz został jak gdyby przykryty tą powstającą od paru lat piękną legendą Inki. Inka nas porusza. To, że miała niespełna 18 lat, kiedy umierała, to, że była tak zasadnicza, że miała takie twarde zasady, że pragnęła zachować się jak trzeba. To wszystko sprawiło, że Feliks Selmanowicz, mężczyzna wówczas 42-letni żołnierz, przed wojną prawdopodobnie współpracownik oddziału II Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, jest w tej historii jak gdyby na drugim tle. My już tak to mamy, Polacy, że uważamy, że mężczyzna, żołnierz, no jest gotów na śmierć każdego dnia. Natomiast ta ofiara Inki głęboko nas porusza. Feliks Selmanowicz to był ktoś zupełnie niezwykły. Jaka szkoda, że nie zrobiono jeszcze o nim filmu. Tyle niemądrych, tyle złych filmów zrobiono, nawiązujących do historii Polski. Czy to ta nieszczęsna Syberiada, czy to ta karygodna tajemnica Westerplatte, czy inne filmy. Jak piękny byłby film o Zagończyku. Proszę sobie wyobrazić, miał niespełna 15 lat, kiedy uciekł z domu, bo przecież rodzice by na to nie pozwolili. Bolszewicy podchodzili do Wileńszczyzny i Feliks uznał, że on będzie bronił Wileńszczyzny i Polski przed bolszewikami. Dostał się do samoobrony wileńskiej pod komendę słynnego później oficera kawalerii Jerzego Dąbrowskiego. Zasłużył na pochwałę już wtedy. Potem był w Korpusie Ochrony Pogranicza. Potem próbował takiego pokojowego życia, ożenił się. Urodził mu się synek, któremu też dano imię Feliks. Tak przypadek zdarzył, że, a może nie przypadek, że Feliks urodził się w tym samym roku, co Danka Siedzikówna. Dlatego kiedy myślę o tej chwili śmierci, to wydaje mi się, że Feliks Selmanowicz Zagończyk przeżywał podwójne katusze, bo w Ince widział swojego syna Feliksa. Do tego syna Feliksa godzinę przed śmiercią napisał list, szczęśliwie zachowany w archiwum, ale bezpieka nie chciała tego listu wysłać do żony, do syna, mimo że nie było w nim żadnych potępień komunizmu czy Związku Sowieckiego. Nawet takiej łaski im nie przyznawali w swoim okrucieństwie i w swoim zapamiętaniu, w tym zapamiętaniu, aby ślad wszelki po nich zaginął, aby nigdy ich nie odgrzebano, aby nigdy o nich nie mówiono, aby przepadli raz na zawsze.
Jako ci, którzy ośmielili się podnieść rękę na sowiecką demokrację, bo pod tym hasłem Sowieci przecież nas zniewalali po wojnie. Moment ich śmierci. Tak Pan Bóg chciał, tak opatrzność chciała, byśmy poznali w najdrobniejszych szczegółach. Ja już teraz nie mam żadnych wątpliwości, ojcze, że postać Inki została nam dana po latach, bo tyle tu jest cudów, jeśli chodzi o odkrywanie prawdy o niej, że to nie może być w żadnym razie przypadek. To, że myśmy zdążyli przesłuchać jako IPN księdza Mariana Prusaka, który ją spowiadał przed śmiercią, kapłana 90-letniego, który był kilka lat wcześniej ciężko chory, no i już odchodził, tak mu się wydawało, odchodzi do Pana Boga, a tutaj nagle ozdrowiał cudownie i pani doktor mówi, widocznie ksiądz ma jeszcze coś ważnego do zrobienia. I po kilku latach, kiedy nas zobaczył, kiedy przyjechaliśmy do niego, był głęboko wzruszony, miał łzy w oczach i mówi, teraz już wiem, co mam ważnego do zrobienia. Jeszcze zanim odejdę, muszę wam opowiedzieć o tej dziewczynie. No a zdarzył się cud też taki, że człowiek, który był po tamtej stronie, zastępca naczelnika więzienia w Gdańsku, Alojzy Nowicki, zgodził się na rozmowę z pracownikami IPN-u. Nam się to w Gdańsku tylko raz jeden zdarzyło w 15-letniej historii oddziału gdańskiego IPN. I Alojzy Nowicki, który księdza Mariana znał przez pół godziny w czasie tej strasznej egzekucji, a potem przez ponad 60 lat się nie widzieli, opowiedział dokładnie to samo, co ksiądz Marian, a więc to była doskonała weryfikacja jak gdyby wiarygodności dwóch świadków historii, wzajemna weryfikacja. Dzięki temu wiemy, że Inka wzniosła razem z Zagończykiem, umówili się widocznie w ostatniej chwili, wznieśli okrzyk „Niech żyje Polska”. A kiedy padły strzały, Zagończyk już nie żył. Inka nie została nawet draśnięta, bo nawet ci żołnierze z KBW wiedzieli dobrze, że to nie może być żadna zbrodniarka. Mieli tutaj odwagę strzelać do mężczyzny, chociaż też pewnie się domyślali, że to nie jest żaden bandyta, skoro wznosi okrzyk „Niech żyje Polska”. Nie mieli odwagi strzelić w kierunku 17-letniej dziewczynki. No i ten gryps, mój Boże, to jeszcze jeden cud. Gryps, który Inka przekazała na ulicę Wróblewskiego 7 w Gdańsku Wrzeszczu, gdzie mieszkały panny Mikołajewskie, te, u których była aresztowana. UB nie aresztowało pań Mikołajewskich dopiero po jakimś czasie, ponieważ tak sądzimy, Ten dom był jeszcze przez jakiś czas obserwowany, jeszcze mieli nadzieję, że ktoś tam wpadnie, że jeszcze nie wszyscy wiedzą, że to jest już lokal zdekonspirowany. Żyły panie Jadwiga i Halina Mikołajewski, kiedy je odwiedziłem w czerwcu 2001 roku i zanotowałem ich relacje i zanotowałem to, co zapamiętały z treści tego więziennego grypsu. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Myślę, że tajemnica fenomenu Inki, tak bym to określił, ostatnich lat, tajemnica naszej miłości do Inki, tajemnica przylgnięcia wielu młodych ludzi do tej postaci bierze się z tych pięknych słów. Powiedzcie, że zachowałam się jak trzeba. My wszyscy bardzo pragniemy zachować się jak trzeba. Bardzo cierpimy, kiedy nie udaje nam się zachować jak trzeba. Idziemy do spowiedzi świętej, ale nie zawsze uzyskujemy pełną satysfakcję, ponieważ wiemy, jak należało postąpić, a mimo to zrobiliśmy inaczej. 17-letnia dziewczynka, która stoi w obliczu śmierci, która powinna być przerażona, powinna odczuwać lęk, a ona najbardziej myśli o tym, co powie babcia Aniela, co powie rodzina, co powiedzą ci wszyscy bliscy, którzy 1000 razy słuchali opowieści ojca o powstaniu styczniowym, o Sybirze. Co oni powiedzą, gdyby ktoś im powiedział coś o Ince, o Danusi, że zachowała się nie tak jak trzeba. Więc jest to taki heroizm wyrastający z tego pięknego wychowania, wyrastający z polskiego etosu walki o niepodległy byt kraju. Przypominają się słowa z Mickiewicza: walka o wolność, gdy się raz zaczyna, z ojca krwią spada dziedzictwem na syna. No i myślę, ojcze, że pora zaprosić naszych słuchaczy, którzy pewnie wiedzą, znają program tych dwudniowych uroczystości, ale nie zaszkodzi powtórzyć raz jeszcze. Dziś w sobotę 27 sierpnia od godziny 17 do 22 będzie w Kaplicy Królewskiej naszej Bazyliki Najświętszej Marii Panny w Gdańsku, będzie w Kaplicy Królewskiej czuwanie przy trumnach Inki i Zagończyka. Spodziewamy się wielu ludzi znanych w całym kraju. Spodziewamy się osób piastujących najwyższe stanowiska w państwie.
No wiem między innymi, że około 18 będzie pan prezes Jarosław Kaczyński. Wiem o innych osobach, które naszym krajem kierują, o ich planach przybycia, pomodlenia się, dotknięcia tych trumienek, ale tam jest miejsce dla każdego z nas. Proszę o przybycie do Kaplicy Królewskiej, kto może. Między 21 a 22 w ostatniej godzinie tego czuwania będzie taki symboliczny akt, symboliczny hołd dla nich ze strony Kaszubów. Nasi Kaszubi mają piękny zwyczaj opisany m.in. przez księdza profesora Jana Perszona, charyzmatycznego przewodnika kaszubskiej pielgrzymki pieszej na Jasną Górę. Mają taki obyczaj pustej nocy. Pusta noc to są modlitwy i śpiewy przy trumnie zmarłego dzień przed pogrzebem. I nasi Kaszubi z Luzina, z powiatu wejherowskiego, zainspirowani przez pana Piotra Dybowskiego, przyjeżdżają do Kaplicy Królewskiej, żeby tam odprawić tę pustą noc. To jest piękne, ponieważ to jest jak gdyby powrót do tego, co się działo w 46. My wiemy z dokumentów różnych, no przede wszystkim z tych meldunków ubeckich, że tu nasi miejscowi Kaszubi bardzo wspierali szwadrony majora Łupaszki, mimo że to byli różni ludzie o różnej mentalności, no bo Wilniucy Kaszubi to jest taka różna mentalność przecież, to jednak Kaszubi wiedzieli, o co major Łupaszko walczy. Kaszubi to doskonale rozumieli, wspierali jak mogli. Wielu Kaszubów potem stawało przed sądem za współpracę z bandami, cierpiało. Podobnie mieszkańcy Borów Tucholskich w tych kilku powiatach ogromne wsparcie mieli ci nasi żołnierze wyklęci od Łupaszki. No a tak jak już ojciec powiedział słuchaczom, w niedzielę 28 sierpnia o godzinie 13 msza święta do niedawna największym kościele w Polsce. Teraz jeśli chodzi o miejsce, to jest drugi pod względem wielkości kościół w Polsce, czyli nasza Bazylika Najświętszej Marii Panny w Gdańsku. Bardzo się cieszymy, że w tak wielkim kościele, bo spodziewamy się dziesiątek tysięcy ludzi. No a do samej naszej bazyliki wejść może ponad 10 tysięcy. Więc będzie lepiej niż w czasie pogrzebu pana majora Szendzielarza w Warszawie, bo do kościoła świętego Karola Boromeusza niewielu z nas mogło wejść. Więc zapraszamy, może to dziwnie brzmi, zapraszamy na pogrzeb, ale tak jak powiedziałem, to nie jest zwykły pogrzeb. To jest pogrzeb triumfalny, to jest pogrzeb zwycięski. No i po mszy świętej uformuje się kondukt.
Przejdziemy przez centrum miasta, przejdziemy obok więzienia przy ulicy, dawnej ulicy Kurkowej w Gdańsku, tam gdzie Inka i Zagończyk zostali zamordowani rankiem 28 sierpnia 1946 roku i przejdziemy na cmentarz garnizonowy. No ale myślę, że tak te tysiące ludzi nie wejdą na cmentarz, bo to jest niewielki cmentarz. Będziemy stali w pobliżu, jest tam duży plac i będą telebimy, będzie dobre nagłośnienie, będziemy mogli uczestniczyć w tym pogrzebie. No cóż mogę na koniec powiedzieć? To jest tak piękne wydarzenie, to jest tak dla mnie zdumiewające, nieoczekiwane, że ja wstaję rano w ostatnich dniach i sam siebie pytam, czy to jest możliwe, że ja doczekałem czegoś tak pięknego. Myśmy nawet nie marzyli o tym, że odnajdziemy doczesne szczątki Inki i Zagończyka. Myśmy byli przekonani, że bezpieka je ukryła w jakimś miejscu, do którego nigdy nie będzie dostępu. Ale nawet w tej sprawie Pan Bóg pomógł, no bo przecież to kopanie na cmentarzu garnizonowym bez żadnej pewności, że oni spoczywają na cmentarzu garnizonowym, a nie w innym miejscu, to było też tak trochę intuicyjne, też tak trochę na wyczucie. Były pewne przesłanki, ale niejasne. No i udało się niemal natychmiast. Jestem, powtórzę to, ojcze, jestem głęboko przekonany, że opatrzność pomogła nam odnaleźć Inkę i Zagończyka, pomogła po to, byśmy mogli wypełnić to piękne przesłanie Inki, by nam mogła pomóc zachować się jak trzeba.
Tak jak też pisał Zagończyk do syna, bądź dobrym Polakiem, kochaj Polskę, bądź posłuszny starszym.
Ach, jaki cudowny ten list, jakie cudowne słowa. Zagończyk mówi najdroższe. Najdroższe to, co zostawiam na tej ziemi, to Polskę i ciebie. W takiej kolejności, ojcze. Tacy oni byli. Najpierw Polska, a potem najbliżsi. To jest niezwykłe zupełnie.